Rest in peace. Aj, makarenę trzeba tańczyć. <laughs> O nie.
O tak!
A grałeś to?
Tak, ale nie pamiętam, jak to się przechodziło. Pamiętam, że miałem problem.
Pod wodą. <laughs> Trzeba nurkować.
Jajco! Mam jajco.
<laughs>
A, to tank jest, dobra. O nie, to pamiętam, że miałem problem, ale dobra.
A nie mówiłem?
Cicho. Tym razem dopłynę.
<laughs> Dobra, dosyć dużo czasu mamy jeszcze. Aha. Najlepiej trzymać się po lewej stronie, jeśli się zaczyna pływać. Okej, nakliknąłem. Tutaj na górę.
Klik.
Klik i szybko dopłynąć.
Dopływam, dopływam, dopływam!
Dajesz!
A! Jest.
Jest! Oj.
Przeżyłem, baby.
No, zdążyłeś. To jest...
O nie, insane.
O nie, insane.
Ale ten gość już nie zdąży, bo
Sinking ship. O! To jest dobre. O nie, dobra.
to jest złe. <laughs> Jednak. Dobra.
Ja to grałem kilka razy już.
No serio!
Idziemy z powrotem.
Czekaj, bo ja znowu mam tu jakąś ten... Jakieś problemy.
Problemy techniczne.
Ty, gdzie ja teraz mam iść?
O kurde, zaczynasz mnie podnosić, o.
Aha, dobra, jestem debilem.
<laughs>
Trzeba było w drugą stronę iść. A ja tam u góry sobie skakałem, nie wiedziałem gdzie.
Ajajaj, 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 ajajaj. Kwas goni.
Nowy chyba. O nie,
O shit. Trzy kropek dołączyłem. <laughs>
właśnie zauważyłem.
Jestem ostatnią osobą, no nie.
Zobaczymy, jak umiera jako pierwszy. Nie no, żart.
<laughs> Od kiedy Trzy Kropek gra Flood Escape 2? <laughs> Jestem ciekawy, jak przeżyje to.
Już do mnie pisze, czy gadam. O, już zginąłem, dobra.
Czy gada? Tak, gadasz. Okej, dobra. Dobra. Lecimy. Czemu idziesz tu, jak można tutaj? O, skrótem. <laughs> Jesteś?
No jestem, jestem.
Mhm. No nie, szlak mi trafi zaraz. A, to jest easy map. Nic nie widzę. Praktycznie. Czy ja słyszałem Windows Error? <laughs>
O!
No, słyszałem Windows Error.
Ko Powiadomienia na kompie.
<laughs> Z XP-ka.
Może ten. Przywracają ci Windows XP.
Ojej, mało brakowało, że ten gość zginąłby.
Widzisz, farta ma.
Malutki włos. O mały włos. Zginąłby. O szlak.
O!
Nie!
<laughs> Każdy spadł, każdy.
Każdy. Nie, kolejny raz padłem. A God.
No serio? Nie, no please.
No nie. Dobra, poczekaj.
No ja nie, no nie, no upośledzone są.
<laughs>
Na ściany, na których skakać trzeba.
A, jeszcze brakowałoby tutaj zaprosić Trzy Kropkę do rozmowy.
Nie chcę.
<laughs> Nie chcę?
Nie.
Szlak! Okej, dobra. Jest. Jestem. Ło, mało brakowało, żebym spadł do lawy. Raczej do...
Też ma tajemniczy czwarty level jak ja.
Który ma Trzy Kropek level?
No czwarty jak ja.
Czwarty. Ja mam 46. Kurde!
Wiesz? Ty.
No.
47 masz, nie kłam.
A, sorry. Pomyliło mi się.
Zostanie ci to zapamiętane.
<laughs> Ja nie pamiętam tych leveli, dobrze?
Ja widzisz.
Ja ostatnio dawno nie grałem tego.
Patrz na dole ekranu. 4 coins XD.
<laughs> O jedną cyferkę można się pomylić, nie?
Nie.
Okej, czekamy. O. <laughs> A, w razie czego powiem ci sztuczkę przy drabinkach.
Ja. Paczkę?
Że ten, jak pójdziesz do drabinki, nie?
No.
To włącz jeszcze spację naciśnij. Wtedy szybciej do góry traf.
Aha.
Jakimś cudem, ale nie wiem jak.
Jakimś chińskim.
Ach. Dobra. <laughs> O, cała rodzinka.
O!
<laughs> Jej.
O.
Dobra. Jesteś gotowy?
Na co?
<laughs>
Ty! Coś tu uczynił! No i te znowu te.
Coś? Coś się uczyniłem. No co, fajne rzeczy.
No. Szalnego. O, znowu ta mapa, której nie mogę przejść. Jezu, jak to szybko zapierdala.
O nie! Nie! Nie!
No serio?
Serio. To jest gorsze niż ten.
Ja to chciałem przejść, ale nie.
<laughs>
Ty musiałeś włączyć proloka.
No co, trzeba czasami, ja jestem pro.
Zbrodniarz.
Ja mogę grać na pro serwerze. O kurde, spadłem.
A ja nie i co?
Żeby wejść na pro serwer, musisz mieć level 30.
No nie wątpiłem w to.
<laughs> Ale jest jeszcze Chaos Mod.
No.
A wiesz, jak te guziki są pojebane?
Co? Jak?
<laughs> Jak grasz tego Flood Escape 2, nie?
O kurna, spadłem na dół.
Jest jeszcze jeden tryb.
No. No kurde!
Jest...
No czemu na kwas to się zamieniło? Ty dobra, ja mam dzisiaj taki ten.
<laughs>
Jak to się nazywa? No tak źle po prostu skaczę dziś w ogóle, że to jest masakra.
Musisz poćwiczyć parkour. Albo chyba kupię VIP serwer i...
A to nie.
Kupię VIP serwer i będzie grał.
Aha. Dobra, lawę się musiał jeszcze zmienić, zanim doszłem, fajnie.
Mhm. Nie! Spadłem do lawy. <laughs> Get dang it.
No. Lock has expert.
No i dobrze.
I to chciałem zobaczyć.
Ostatni lok jest.
Co już nie ma loka? Co? Znowu to gówno.
Mhm. Mhm. Okej. Okej. A nie, tutaj trzeba iść? Nie spadnij, Filip, nie spadnij!
Spadnij, Filip.
O!
No!
A!
Ja zapierdalam przed siebie prosto i tak mnie dogoni ta lawa.
<laughs> Ja też zginę.
Kiedyś to było na Flood Escape 1. Się grało.
Co, chcesz pograć w Flood Escape 1?
Nie, nie. A ten... Pamiętam, że takie coś było na Flood Escape 1, jak ta mapa. Coś takiego było. Albo...
Był na jakimś tam evencie chyba, nie?
Nie, tak normalnie. Albo może na evencie.
Bo był taki event no parę lat temu ładnych.
No, pamiętam, wtedy grałem. Ekstra był jeszcze.
Był... Mhm. Był jakiś tam event w Robloxie.
Kiedyś te eventy były.
No. A teraz już mniej tych eventów.
Bo już nie ma, są tylko community jakby takie...
Mhm.
No ogólnie Roblox już ten... Nie organizuje, bo im się nie chce. No kurde, co się dzieje? Nie mogę do niczego doskoczyć, jestem tyle.
<laughs>
No tak, kwas, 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 jeszcze wyżej, jeszcze lawa, tak. Proszę jeszcze, szybciej.
Dasz radę! Dasz radę!
No wątpię, patrz.
Dasz radę. Zdążysz.
Nie, nie zdążyłem.
Zdążyłeś. <laughs> I to na spokojnie.
Ja, no na spokojnie, bardzo spokojnie.
<laughs> Am, niam. Ruszamy.
Sznela.
<laughs> Chyba tutaj sobie zrobię taki GUI ładny.
No tak.
No to tu trzeba było skoczyć. Ja walę, a ja czekam sobie jak zwykle.
<laughs> Ja...
Po co ten guzik dodaje takie coś, jak można od razu przeskoczyć?
No.
Bez sensu to jest.
Bez sens. Nonsens.
Kupię sobie flya.
No, jakiś tam rary sandyk enable ten.
Idź ta tam.
Ja...
Ja Bekon idź.
Dobra, ja pójdę.
Dobra, Bekon idzie. Wrac.
Bacon, idź! Nie, to boss Filip! <laughs>
A, to już wszystko zmienia.
Aha.
Jest.
Jest! <laughs> Oh yeah!
Trzy kropek chyba zdech. Bo go nie widzę tu.
Uff. <laughs> Ty ledwo parkour ogarniasz teraz, to...
No widzisz, trochę trzeba było się rozgrzeć.
<laughs> Wiem, co następnym razem będę ciebie męczył. <laughs>
Nie!
Dobra, żartuję. Pogramy coś innego później. <laughs> Ty.
Kurde!
Potem jak zginiemy, nie? To idziemy na...
O kurde!
Co się działo?
No ja nie mogę doskoczyć i ciągle spadam, co za...
<laughs>
Dobra, walę to, walę to, walę to. Zdycham. Mam dość. I czemu mi się shift lock wziął? Nie mogę go wyłączyć.
Jak jesteś w wodzie, no to się nie wyłącza. Musisz się tym prawym.
No widzę, no, pola. To głupie to.
Owszem, to jest głupie.
O, dlatego to jest Roblox.
O, trzy kropek jest. O kurde, spadłem do lawy, no. Dobra. Mixer.
Ja.
Kliknij na exit.
Nie.
No zobacz.
Nie, ja wiem, co robi.
Zobacz, co to tutaj jest. Czy to jest Volt? A nie. Chodź. Pokażę ci.
Nie. Widziałem, nie.
Jest coś takiego jak Chaos Level. Mode, przepraszam.
Dobra, następnym razem. Bo ja nie chcę.
Ty wiesz, co robi?
Chyba wiem. <laughs>
Zamiast tych zielonych guziczków, wszystkie są te niebieskie.
O Boże.
<laughs> I ty wiesz, że każdy musi przejść tam. Każdym. Wszyscy.
O Boże.
Jak 10 osób, no to 10 tych guzików. 10 osób musi nakliknąć.
Aha, to jest dobra.
<laughs> Boss Filip.
Już zdycham.
Masz ten?
Zdechłem, bo się nie zorientowałem.
A, nie zdążyłem zbrać tego L-tanka.
Tanka, tak, przed.
Mhm. O, w samej porę dopłynąłem. Zanim się zamieniło się kwas. Okej. Skończyłem? Nie!
Dobra, exit. O, widzę. A. Ała.
Okej, ostatni lot.
Znowu są loki?
To jest już ostatni, już expire już jest.
Gdzie? Oczywiście tam, gdzie mnie nie ma, dobra.
<laughs> Jesteś na dobrej drodze.
No widzę cię, więc... Aha.
Aha. Aha, znowu spadłem? Ah. Jak tego? Nie. O, już w końcu się udało.
Jest, udało się. O nie, to ten, stare lobby.
Tak, to stary lobby. Remastered.
Aha. Gdzie?
Trzykropek spadł. Nie tam.
A nie!
Nie tam.
Jezu, Jezu, Jezu.
Właśnie tu.
Tak, lawa już mi chodzi.
Nie!
Tak.
Ach.
Jest. A. O, mam Familiar Ruins. Ten, od...
O, gratulacje. Masz bejco.
Tak.
O, jakie ładne synchronizowanie.
Tak.
Okej, tutaj nie używam shift locka.
Właśnie wiem, że nie, by nie używać.
Wtedy lewo w prawo. <laughs>
Gdzie spadłem? No. Lewo, prawo, dobra.
Dobra, nie. Już są przy tych guzikach. Super Filip.
<laughs> Ja.
Rób tam most.
Jeszcze musi trzy osoby. Jeszcze jedna osoba.
A na dole.
Okej. Trzy kropek spadł <laughs> do lawy.
Super. Raczej, o nie. Aha, to trzeba tu iść, Jezu.
Wracać trzeba. Na tym moście. Będę pierwszy jest.
Nie.
<laughs>
Nie.
O tak.
Nie.
Tak.
Byłeś ostatni. Ostatnim.
<laughs>
Wydawało ci się, ostatni, byłeś, masz opóźnienie internetu. Tak?
Daj.
No dobra. Lecimy.
O, twoje ulubione.
Tak.
Sedimentali. Nie!
Tak. Dobra, trzeba tam zapierdalać, bo nikt inny nie chce wejść.
Mhm. Uważaj, bo to jest gorący piasek.
No raczej.
Mhm. Mhm. Ciekawe, jak długo nagrywałem? Czekaj, zrobię przerwę. No co, ja włączam na tym piękny tym.
O. Nie. O, znowu zdechł. O, ja też zdechłem, nie zaskoczyłem.
Oj! <laughs>
Widzę, że ty też.
Uuu. Mhm. Ale fajnie, zrobili ten nowy update. Jest ten nowy winda.
No.
No, w końcu jakaś nowa mapa. Ale znam tą mapę, więc... A nie, wrócić trzeba. O, tak, o tak, o tak. Shift lock.
Jakiś shift lock, panie.
Shift lock. Mode activated.
O.
Kup se moda, byku.
Tak. Semoda byku na Filip Van Hangout.
<laughs>
Na czym jeszcze czekasz? Cena może jedynie wzrosnąć, więc streszczaj się.
Dopóki jeszcze zniżka jest.
Tak. No aktywuj tam ten przycisk.
Aktywujcie to!
Jeszcze tu trzeba, dobra.
I wracaj. Wracaj! <laughs> Zanim lawa będzie.
No, please. O jest, level up.
O, brawo ty. Masz o jeden level więcej od 3 kropka.
Brawo ja. Tak. I'm the boss. Ty, Crazy Blocks, jakieś cyferki mi wysłał zaproszenie do znaj. XD.
LOL.
O, nie spadłem tym razem. O, Trzy Kropek spadł. O, ja też spadłem oczywiście.
A ja jeszcze nie?
Czemu nie?
Nie, nie.
Czemu nie?
Czemu nie? Ja jeszcze nie spadłem.
To serio?
<laughs> Widziałem, jak spadłeś.
Cicho!
<laughs>
O, widziałem, jak spadłeś. Wie, na pewno spadłeś.
Nie.
No!
Spokojnie, zrobię cięcie.
Rób cięcie. I tak nie zrobię, ale dobra.
<laughs> Albo nie, dobra.
No.
No spokojnie, jeszcze... O, coś mi się tu... Tutaj robi się. Nie! Tak. Spadłem. Mhm. Mhm.
Kurde, przez te sparklesy to ja widzę mało. Czekaj, musiałem spaść. Dobra.
Na telefonie grafika jest
Piękna.
no bardzo piękna.
Tak.
Nawet na kompie mogę się włączyć. I wyświetli mi tutaj FPS-y.
Good.
Nie, nie mogę doskoczyć. <laughs> Zablokowało. Nie. O, CodeDela widzę.
Dobrze, że mnie widzisz przed sobą oczywiście. O, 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 o!
O!
Jest! Udało mi się! Pierwszy.
<laughs> A jest gdzieś 3 kropek?
Nie wiem.
O, zginął, <laughs> bo nie wiedział, gdzie iść. <laughs>
I'm the boss.
A.
Boss, boss Filip. Boss CodeDel.
<laughs> A wiesz, że Crazy Blocks do mnie też wysyłał
Zapraszam do każdego, tak.
zaproszenie? <laughs>
Ja się wstydzę, bo kiedyś, jak tego, jak byłem jeszcze takim małolatem i tego Robloxa odpaliłem te pierwsze razy, to ja tak robię na Lumber Tycoonie, nie?
No. Mhm. A
Do dziś się wstydzę przez to.
teraz to już no, nie wysyłam za bardzo friend requestów, nie przyjmuję. No nie!
Człowieku, ja mam ten, ile? 7000 chyba już friend requestów.
Uff.
Ja po prostu nie ruszam sobie, chcę jak największy wynik, nie?
<laughs> Chcesz podbić rekord Guinnessa?
Nic, ale nie martw się, nie podbiję, bo youtuberzy tacy typowi to mają z 200 tysięcy.
A wiesz, ile ten szwedzki youtuber ma? Friend requestów.
Na pewno więcej.
Ma ponad milion.
No właśnie.
<laughs> Okej, zdążyłem przed skończeniem tanku.
Też. A nie, przed tankiem nie. No dobra.
Ja przed tankiem. No nie! Insane.
No kurde. Po co robią insane'y, skoro insane oznacza, że nie da się ich przejść?
Da się. Ja przyszedłem to nie raz.
To czemu tak nazywają?
Jest też jeszcze jeden poziom trudności. Crazy. Jest jeszcze trudniejszy.
Aha,
Nawet nie wiesz, jaki trudny to jest.
No bo ten. Prosto od Crazy'ego, nie?
O Jezus Maria.
Aha, to tu trzeba doskoczyć. No zawsze! Czemu ja nie mogę nigdy doskoczyć na to jedno? Boże, drugi raz tak samo zginąłem, jak nie trzeci.
No nie, zrobiłem malutki failik.
Noż.
O, Trzykropek dostał rage'a.
To był długi.
<laughs> Rage quit.
No.
<laughs> Ja też mam tak.
Tak. I od razu lepszy humor. Pójdę po jogurta.
<laughs> Do jogurta. <laughs> No. Ty wiesz, że w ogóle nie zrobiłem ani jednej przerwy podczas nagrywania?
O kurde.
<laughs> Oj, będę miał co montować.
Oho.
No, muszę podzielić na kilka części. O dobra, to ja zrobię tak.